Słuchajcie kochani, chciałbym wam bardzo ważny komunikat przekazać. Jako firma HARDKOR mamy rozwiązanie wielu waszych problemów zdrowotnych. Jeśli macie w rodzinach osoby chore na raka, chore na serce, proszę was o kontakt w wiadomości prywatnej. Pomożemy. I pamiętajcie, że nie porzucajcie nigdy nadziei. Modlitwa plus prawdziwa medycyna jest w stanie zdziałać cuda i Jan Paweł drugi nad nami czuwa. Pozdrawiamy z Prokocimia, ekipa HARDKOR Company, międzynarodowa sieć M L M Diamond, multiagencja reklamowa, marka odzieżowa, marketing, nieruchomości, samochody, no i wiele różnych fajnych tematów, na których zarabiamy, żeby dzielić się z biednymi. Odwiedziliśmy się dzisiaj szpital w Prokocimiu. Niesamowity czas. Wspaniali ludzie. Kochamy Kraków i kochamy te dzieci. Błogosławimy was szczerze. Niech Bóg ma w opiece ten oddział i niech dzieci wracają tu do zdrowia. A, pomożemy mu. Jemu też możecie dać parę groszy, ale niedługo Fundacja Hardkoru, która będzie sto procent środków przeznaczać na pomoc, a środki e, będzie kwiat, Fundacja HARDKOR, Kwiat Polskiej Młodzieży, w stu procentach będzie przekazywać wszystkie środki, żadnych wałków.